Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiejszy dzień zaczynamy od porannej kawy. Za chwilkę sesja zdjęciowa Dorota Foryś, także będziemy robić i działać. Piękna suknia, piękna stylizacja, piękne rude włosy. Także zaczynamy działać.
You fall, that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible. Ah. And we'll dream impossible. I will chase, I will reach, I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before.
Moi drodzy, zaraz się nam Olga wypowie troszeczkę więcej na temat makijażu, który robimy dzisiaj Dorotce. Dorotka ma piękne, ciemne oczka, taki brązik cudowny, a oczy ma tak wielkie, że po prostu cudne aż. <laughs> Także będziemy się zaraz dowiadywać, co dziś jest robione. No to kochana, opowiedz nam troszkę, co dzisiaj robimy przy ciemnym oku i czy to jest zależne od koloru włosów, czy jak to tam działa i jak to wygląda.
Ja wybrałam dzisiaj taki makijaż dla Doroty w tonacji, która idealnie się sprawdza i idealnie pasuje do urody Doroty, czyli tak, może wspomnieć, że to jest naturalny kolor. Niespotykany, ciepły odcień blondu i przy ciemnej tęczówce oka bardzo pięknie sprawdzają się ciepłe brązy, ewentualnie jeszcze z dodatkiem na przykład w kąciku dolnym bądź górnym takiej ciepłej czekolady. I pomimo tego, że nie szukałam w jakiejś bardzo odległej gamie kolorystycznej, tylko skupiłam się na tej takiej rodzinie ciepłych brązów. Podbiłam to taką bardzo, można powiedzieć, taką czekoladką, mleczną czekoladką i jeszcze bardziej uwydatniła się nasza tęczówka oka, która jest taka brązowa, bardzo ciemna i ciemna oprawa brwi idealnie nam to wszystko jakby zharmonizowała.
I myślę, że dla takiego typu urody, czy dla pań, które mają ciemną oprawę oczu, zawsze idealnie się sprawdza kreska, ale robiona cieniem. Ja wybrałam sobie cień czarny, ale bardzo zrobiłam, możesz sobie zamknąć Dorotka oczko, zrobiłam bardzo cieniutką kreseczkę, która tylko zagęściła linię rzęs. Światełko odbił nam pigment. Mój ulubiony pigment z MAC-a, który się nazywa Tan, ostatnio mój ulubiony, który jest też w odcieniach ciepłego brązu, troszeczkę beżu, w jakichś tam chłodnych też tonacjach, który idealnie będzie pasował nam do dzisiejszej sesji. Także makijaż jest monochromatyczny, w jednej gamie kolorystycznej, ale też będzie uwypuklał wszystkie zalety urody Doroty.
Super, dziękuję Ci, kochanie. Ja tutaj jeszcze szybko dodam, że nie będziemy włosów dzisiaj kręcić, raczej robimy sobie włosy na prosto. Prosta grzyweczka, tutaj mamy pięknie już dociętą grzyweczkę u Dorotki, więc nie będziemy tego zmieniać. No i Dorocia nie lubi za bardzo kręconych włosów, więc <laughs> nie będziemy tutaj robić nic na siłę absolutnie, bo to też nie o to chodzi. To Dorota ma się czuć najcudowniej na świecie, w czym się czuje dobrze po prostu. Także tyle, wracamy do pracy, a ja rozkładam resztę teł i przygotowuję set do naszego ujęcia z góry.
I will fly until I'm breaking, until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing, I know I'm changing it into something big, better than before. And if it takes 1,000 lives, then it's worth fighting for. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Oh, impossible. From the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop. The rest of our lives. From the bottom to the top, we're sparking wild fast, never quit and never stop. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible.
Possible. Oh, and we'll dream it possible.
Kochani, dzisiaj naszym gościem w studiu u Justynki, to jest Justynka, jest Dorotka.
Siemanko!
Dorotka, która wydała książkę. Jaka to jest książka i możesz coś tam o niej powiedzieć na przykład.
Tak. Tylko żywi mogą umrzeć, która będzie w sumie miała swoją premierę dopiero pod koniec października, ale zapraszam już.
W sensie tytuł zachęca, tylko żywi mogą umrzeć.
Tak, to fantastyka.
O, dla miłośników fantastyki jak najbardziej. A my dzisiaj już zaczynamy pracować.
I będziemy robić piękne cuda, robimy cudne ujęcia, które będą pokazywać nam Dorotkę. Nie tak standardowo, tylko bardziej bajecznie. Tak jest, także działamy.
Tak jest. No to działamy.